Cześć kochani, trudno mi jest samej bez pomocy to zrobić, ale pokażę Wam ten y, amerykański Power Lips, który ma i matowy Power Lips y, z tej strony, tak jak mamy nasze Power Lipsy, i błyszczyk po drugiej stronie. Nie zrobię tego pewnie dokładnie, bo y, nie mam takich możliwości tutaj technicznych, ale zaraz spróbuję. Kolor y, niekoniecznie może mi dzisiaj pasować, dlatego że nie mam różowego, tylko czerwonego, a używam akurat różowego. Już tu mam lusterko obok. Aha. Są z Was tacy, którzy lubią mieć ym, niekoniecznie matową pomadkę, tylko lubicie mieć ją bardzo błyszczącą. Ym, nasze Power Lipsy, jak wiecie, jak szybciutko zwiążą i zastygą, zastygną, to y, możemy je nosić nawet dziesięć godzin, chyba że zjesz rosół albo sałatkę z oliwą i wtedy, wtedy Ci ten olej y, zmyje to. A normalnie jest to y, niezmywalne. Już w tej chwili czuję, że one się obwietrzają i że już robi się mm, zastygnięta, y, zastygnięta masa. Mogę całować się mm, i nie ma śladów. Możecie pić kawę, możecie cokolwiek i nie zostaje na szklance ślad. Normalnie cały czas nosicie kolor. I teraz dla tych, którzy lubią, żeby to było błyszczące, jest taki lakier. On się utrzymuje między godziną a dwie godziny. Jego jest tak dużo, że jeszcze zostaje po skończeniu Power Lipsa. I możecie tym lakierem ociągnąć. Mm, widzicie? Można pociągnąć po tym Power Lipsie i to będzie również trwałe i będzie błyszczące. Mm? Efekt wazelinki i trwałej pomadki. Polecam, bardzo lubię ten kolor, bardzo lubię. Jak mam ubranie w ogóle w różu, w bieli, w czerni, w jakimkolwiek niebieskim kolorze. Teraz do czerwonego oczywiście inny by pasował, ale tamten zostawiłam w pracy, więc pokazuję Wam ten. Ja zamówiłam. Moja znajoma Dorota, która jest moją, że tak powiem, dystrybutor tam w rejonie Stanów, zamawiam na nią, ona sama zamawia i przysyła mi paczkę do Polski. Paczka płynie statkiem, więc trwa to około trzech tygodni, ale wierzcie mi, że jest to szybciej niż samolotem, bo samolotem ostatnio utknęło na wolnocłowym i przyszła do mnie paczka w pierwszym tygodniu października, jak była wysłana na początku kwietnia. Dlatego wysyłamy to jednak statkiem. Czekam na Wasze opinie, potrzeby. Jeżeli cokolwiek, piszcie mi na Messenger, czy piszcie w komentarzach. Pokazałam Wam w poprzednim poście dzisiaj z rana, jakie kolory są dostępne. Jeżeli jeszcze czegoś nie wiecie, czy mam odszukać konkretny kolor, dajcie znać, odszukam i Wam pokażę. Miłego dnia, kochani. Pa, pa. Do zobaczenia.